Cześć, wziąłem się za remont, odświeżenie warsztatu. Okazało się też, że po podłączeniu mojego nowego kompresora nie wydola z nim moja stara instalacja sprężonego powietrza. Okazało się, że w przewodach jest woda, także muszę to wszystko przebudować. Cała instalacja sprężonego powietrza będzie zrobiona nowa. Oczywiście pokażę, co i jak tam robiłem, jaki w ogóle pomysł mam na rozwiązanie właśnie takiej instalacji sprężonego powietrza u mnie w garażu. Tutaj zobacz na razie, jak wygląda mój stary reduktor. Miałem to tak podłączone. W filtrze jest kupa syfu. Jest to filtr 40 mikrona. O, trochę syfu zebrał. Tutaj na dole widać. Zobaczysz, jak żyga wodą to wszystko. No i tak wygląda działanie filtru odwadniacza. Zdejmę teraz kielich. Zobaczymy, jak to wygląda w środku, jaka jest zasada działania tego filtra. Otóż powietrze dostaje się do filtra tutaj częścią zewnętrzną, przepływa tędy, tutaj poprzez ten filtr do środka, następnie do góry i już do przewodu sprężonego powietrza. Tutaj na samej górze jest taki plastikowy ślimak, który to przepływające powietrze wprawia w ruch obrotowy i siłą odśrodkową, tak jak widziałeś na filmiku przed chwilą, te skropliny wody się zbierają tutaj na ściankach i spływają poprzez te małe tutaj wycięcia na tym grzybku do odstojnika tutaj na dół. Tu się zbiera woda i ten cały syf z instalacji. No i tutaj, jak już ta woda się skropli, poprzez filtr 40 mikrona w tym przypadku, tutaj są zatrzymywane cząsteczki stałe powyżej tych 40 mikronów i no tutaj już dalej to powietrze podąża do przewodu sprężonego powietrza.
Na czym polega problem u mnie? Bo tak jak widziałeś na próbie z lusterkiem, woda jest mimo wszystko w tym przewodzie, dostaje się do pistoletu lakierniczego. Pozornie filtr działa poprawnie, bo woda się zbiera, ale niestety te powietrze jest zbyt ciepłe i nadal się schładza wewnątrz już przewodu sprężonego powietrza i tam nadal się odbywa proces skraplania tej wody, dlatego ta woda się pojawia też w tym pistolecie na końcu. Dlatego też no, jest konieczność przebudowy tej mojej całej instalacji sprężonego powietrza i zastosowania dodatkowych filtrów. Mam nadzieję, że to wszystko pomoże. No dobra, no i tak jak sam widziałeś, jest kiepsko, woda żyga jak 150, także instalacja jest do wymiany. Mam rozpierdziel taki, muszę patrzeć, gdzie chodzę. Kompresor będzie stał w drugim pomieszczeniu, on tutaj ma swoją miejscówę elegancko. O, mój Magtech 100 stoi sobie. Instalację pociągnę tutaj na tej ścianie. Instalację zbuduję na rurkach PEX. Tu będzie śmigać rurka 20. Tu będzie w tym miejscu dodatkowy zbiornik 50. Za chwilę pokażę. Ale się prześwietla coś obraz. O, dobra. A widać moją zajebistą instalację, na razie zrobioną ołówkiem na ścianie. Także tak, tu będzie śmigać rurka 20 do zbiornika 50 i później tutaj dalej na dół będzie zawór, tutaj na dole do spuszczania kondensatu z instalacji, po środku doprowadzenie do dwóch filtrów, będzie filtr 40, nie, wróć, tam będzie filtr 40 mikrona, przewód, filtr 5 mikrona i wyprowadzenie na drugą stronę do pomieszczenia, gdzie lakieruję z szybko złączką. Na dole będzie filtr z naolejaczem, też 5 mikronów i wyprowadzenie na drugą stronę też złącza, szybko złącza do zasilania narzędzi pneumatycznych. No taki jest wstępny plan. Wszystko zrobię na rurkach typu PEX na 20 rurce, ze względu na, no rura ma fajny przekrój, no ale złączki mają dość mały otwór. Tak jakbym zrobił na rurce 16, to wewnątrz złączek jest tam przekrój, nie wiem, chyba tam 8 mm, więc bym miał spore straty ciśnienia i przepływu powietrza, więc muszę zrobić to wszystko na rurkach 20 i wtedy te złączki mają już średnicę 10 mm i wydaje mi się, że to zapewni odpowiedni przepływ. No, ja biorę się za robotę. Pierwsze co przerobię zbiornik, dodatkowe przyłącza porobię. Oczywiście pokażę co jak, jakiś tam wieszak na ten zbiornik na ścianę. No i będę się bawił dalej.
No i dobra, zbiornik wisi na moim zrobionym ze złomu tak naprawdę wieszaku. Wieszak, mimo że wygląda trochę niepozornie, jest solidny. Bez problemu utrzyma ten nie za ciężki zbiornik. Jaki ja mam zamysł, jeżeli chodzi o ten zbiornik? Tutaj wkręcę zaworek jeszcze. O, i tak jak widać tutaj tym zaworem, tym wyprowadzeniem będę mógł spuścić kondensat ze zbiornika, który się zbierze. Ten zbiornik będzie pełnił dwie role w sumie w tej mojej instalacji sprężonego powietrza. Pierwsza sprawa będzie pełnił rolę dodatkowego buforu dla mojego 100-litrowego kompresora. Powiększy ten bufor o dodatkowe 50 litrów. No te 150 litrów to nie jest jakiś szał, no ale dla amatorki wystarczy. No będę musiał się tym zadowolić, nie mam większego zbiornika. Zresztą też nie chcę jakoś specjalnie kompresora przeciążać. On bez problemu te 150 litrów sobie nabije i uzupełni ciśnienie jak trzeba.
Druga sprawa, będzie pełnił rolę odwadniacza takiego dużego, bo tutaj dość ciepłe jeszcze powietrze będzie wpływać z kompresora, gdzie finalnie się schłodzi i ten kondensat tutaj w dość dużej ilości będzie się zbierał. Dlatego też ten odwadniacz tutaj, ten zawór spustowy kondensatu jest niezbędny. Kompresor będzie podłączony, w sumie butla kompresora podłączona będzie bezpośrednio tutaj do tej przyspawanej, tak jak widziałeś, rurki półcalowej. Podłączona będzie rurą PEX 20. Będzie tutaj pompować pełne 10 barów kompresor. Tą rurką już będzie podłączona moja instalacja sprężonego powietrza. Tutaj na ścianie kawałek dalej, momencik, nic nie widać. O, będzie filtr 40 mikronów, na razie namalowany ołówkiem. <laughs> Także tutaj będzie filtr. I następnie rurką, też 20, tutaj będę leciał mniej więcej do tego miejsca. Tu będzie trójniczek, tu będzie reduktor z filtrem 5 mikronów już. I tutaj przejdę na drugą stronę ściany. Tam będzie szybko złączka już do podpięcia pistoletu lakierniczego, jakiegoś pistoletu do przedmuchiwania i innych odbiorników wymagających stabilnego ciśnienia i czystego powietrza. Kawałek dalej trójniczek, też reduktor z filtrem 5 mikronów i naolejacz i też na drugą stronę z szybkozłączką do zasilania narzędzi pneumatycznych wymagających smarowania mgłą olejową. Na samym końcu tej rurki 20 będzie zaworek do spuszczania kondensatu z mojej mikroinstalacji sprężonego powietrza. No i dobra, na dzisiaj koniec roboty. Ja stąd zlezę. O, dobra. Dlaczego na dzisiaj koniec roboty? Bo no nie mam rurek, nie mam złączek, nie mam filtrów. Byłem dzisiaj z ciekawości sprawdzić w markecie, popularnym markecie budowlanym, ile kosztują rurki PEX i wszystkie kształtki do tego. No i te ceny niestety nie były pocieszające. Praktycznie było to drugie tyle w porównaniu do cen w internecie, więc na pewno zamówię to w internecie. Nie jest dużo tego, no ale trzeba liczyć się z kosztami, wiadomo, jak na garażowe jakieś takie potrzeby, trzeba liczyć się z każdą złotówą. Także pozostaje tylko internet. Kolejna sprawa, filtry, jak je wybrać. No tutaj miałem spory dylemat.
Nie chciałem instalacji budować na jakiejś totalnej chińszczyźnie, jakichś najtańszych filtrach, niewiadomej jakości. No i zastanawiałem się, jaki wybrać, czy CKD, czy Rectus. No i taka powstała rywalizacja w sumie między Japonią a Niemcami u mnie. No i wygrały Niemcy, więc no moja instalacja sprężonego powietrza będzie bazować na filtrach firmy Rectus. Dlaczego Rectus? No wiadomo, ekonomia, koszty. Przykładowo filtr, jakbym chciał wymienić w CKD 5 mikronów, musiałbym zapłacić za taki filtr nowy około 26 zł do 30, zależy od oferty. Do Rectusa kosztuje 6 zł, więc nie ma o czym w ogóle dyskutować. Przy zamówieniu w internecie filtrów Rectus od razu zamówiłem sobie komplet też zapasowych filtrów, także będę miał je w zapasie, będą sobie leżeć i czekać na swoją kolej. Druga sprawa, do filtrów CKD trzeba dokupywać dodatkowo jakieś wieszaki, co dodatkowo podnosi koszty. Tutaj nie ma tego już. Te filtry Rectus mają już swój wieszak, także nie ma problemu. No i sama cena zakupu też tych filtrów Rectus jest tańsza. Tak porównywalnie filtr CKD 3/8 cala kosztuje tyle samo albo bardzo podobnie co filtr 1/2 cala Rectusa, także będę mógł zrobić całą instalację już na półcalowych filtrach, w sumie mając mniejsze koszty i też tak samo dobrą jakość filtracji. Póki co czekam na realizację zamówienia. Filtry są zamówione już. Jak dostanę przesyłkę, pokażę, poglądamy sobie.